Ultra Premium Collection Box z Charizardem namieszał naprawdę mocno w pokemonowej grze w zeszłym roku. W momencie, jak tylko Pokemony zapowiedziały premierę tego boksika, ludzie po prostu oszaleli. Preordery chodziły po pięćset euro, po siedemset euro i ludzie to łykali i naprawdę kupowali po takiej cenie wtedy te boksy. Jego poprzednik, Ultra Premium Collection Celebrations, był wykupiony od razu we wszystkich sklepach. Alokacja była tak słaba, że sklepy, które potrafiły zamawiać po sto sztuk takiego Ultra Premium Collection, dostawały raptem dziesięć sztuk na magazyn. Więc jesteście sobie w stanie zobrazować, co się działo wtedy z tym boksem. Pokemony na szczęście wyciągnęły cenną lekcję z poprzedniej premiery i nadrukowały tych boksów tak, że do dnia dzisiejszego sklepy mają problem, żeby pozbyć się ich z magazynu. Ultra Premium Collection z Charizardem, moi mili, jest naprawdę produktem wysokiej jakości. Już sam fakt, że trzymając ten box w rękach, czuć, że jest to produkt, że tak to nazwę, szlachecki. Otwórzmy zatem i zobaczymy, co znajduje się w środku. Mamy tutaj matę. Nie będę ją rozpakowywał z tego opakowania, ponieważ mata jest dokładnie identyczna ta, którą mam u siebie w tym momencie podczas nagrywania filmików. Mamy tutaj książeczkę, w której znajdują się informacje odnośnie paczuszek oraz kart możliwych do wyciągnięcia. Klasyczny Sword and Shield, Rebel Clash, jeden z gorszych setów swoją drogą, Darkness Ablaze, Champion's Path z dwoma chase kartami, Shiny Charizardem oraz kartą Charizarda Rainbow Rare w formie V MAX. Mamy Vivid Voltage i karty Amazing Rare, Shining Fates, Battle Styles, Chilling Reign, ulubiony secik Evolving Skies, Fusion Strike. Mamy tutaj Brilliant Stars. Przeglądając poszczególne sety, które były w, w erze kart Sword and Shield, mogę z ręką na sercu powiedzieć, że była to udana era kart Pokemon. Silver Tempest, wcześniej mieliśmy Lost Origin, karty V-Union, dosyć ciekawe karty. Karta Special Delivery Bidoof jest kartą, która właśnie mi brakuje do kolekcji. Mam Special Delivery Pikachu gradowaną jako karta Beckett. Jeszcze tutaj ją wam pokażę. Dostała ocenę dziewięć przecinek pięć. Oraz mam jeszcze niezliczoną ilość Special Delivery Charizardów zapakowanych jeszcze chyba mam z siedem albo osiem sztuk. Zgradowanych kart mam z pięć sztuk powinno być. I to by było na tyle.
Dobra, pociągniemy za pierwszą szufladkę, zobaczymy, co tam się znajduje. A mamy tutaj, moi drodzy, piękne karty promocyjne. Jedyna rzecz, która niestety jest niefortunna, to jest to, że Pokemony wpadły na genialny pomysł, żeby zapakować trzy karty do jednego opakowania. Ilustracja ta przedstawia Charizarda walczącego z Venusaurem, może bardziej bym powiedział, rzekłbym wręcz Charizarda, który przegrał walkę z Venusaurem. Dobra, kartom promocyjnym przyjrzymy się jeszcze potem. Mamy tutaj paczuszek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem sztuk w jednej przekładce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk w drugiej przekładce. Kojnik metalowy z ilustracją Charizarda, marker typu V-Star, sleeve'y z Zardzikiem w formie Gigantamax, metalowe markery, kostki, które ważą chyba z pięć kilo i to by było w sumie chyba na tyle. Sam boksik, może tutaj za bardzo nie widać na tej kamerze, ale jest naprawdę fajnym opakowaniem, gdzie możecie przechowywać swoje karty i jest również na magnes. Dobra, przyjrzyjmy się jeszcze raz pokrótce kartom promocyjnym. Część tych kart w ogóle wysłałem już do gradingu. Jedna z tych kart dostała ocenę dziesięć, to jest właśnie ta karta, jest ona za mną na ścianie. Wysłać jeszcze będę chciał około dwóch albo trzech kart. Mamy pierwszego Charizarda. O, i ten Charizard, moi drodzy, jest naprawdę w dobrym stanie. Drugi Charizard. Ten niestety ma lekką skazę tutaj w prawym górnym rogu, no i w lewym górnym rogu. To jest to właśnie, moi mili, o czym mówiłem. I mamy trzeciego, ostatniego Charizarda w formie V-Star. Też ma niestety drobne skazy w rogu górnym z prawej i z lewej strony. Dobra, zasliwujemy je. Szybciutko te karty, żeby jeszcze bardziej nam się nie uszkodziły. Code card i drugi code card. I co? Mamy tutaj e, różnego rodzaju dodatki, które wyszły przez ostatnie parę ładnych lat. Zacznijmy od Fusion Strike. Fusion Strike jest e, setem, gdzie możecie dropnąć na przykład Gengara w alt arcie jako V max. E, cudowna karta. Niestety nigdy nie miałem okazji jeszcze wyciągnąć tej karty. Code card. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta energii. Excadrill. Judge, Charjabug, Plusle, Shelmet, Skarmory, Morpeko, Clamperl, Magcargo jako Reverse oraz Vikavolt Non-Holo. Fusion Strike w ogóle też był setem, w którym możecie również dropnąć karty Mew.
Mew Mew Mew. Nigdy nie miałem za bardzo styczności, większej styczności z tym setem, więc e, przyjemnie się go będzie otwierać. W końcu jakieś nowe karty, zobaczymy. Karta energii, Sydney, Simisage, Mantine, Jynx. O, Jynx tutaj trochę taki zdziwiony. Skarmory, Sewaddle, Panpour, Smarge, Smarl, Smerl, Smerl, nie wiem. Centiskorch, e, tak, to jest karta non-holo, ostatnia typu rare. I mamy tutaj elektrycznego pieska na artworku. Code card i lecimy. Elektryczny piesek i elektryczna energia. Pasuje. Skater Spark, Cram-O-Matic, Swadloon, Galarian Darumaka, Pancham, Wooloo Owieczka, Pansage, Klefki, Onix i Cursola. No niestety Fusion Strike nie był dla nas łaskawy. Mamy tutaj jeszcze trzy paczki z Evolving Skies, jako że to jest set, który no, jest mocnym setem. Zostawię go po prostu na sam koniec. Przejdźmy do Vivid Voltage. Mamy tutaj dwie paczuszki. Kartę, którą możecie wyciągnąć z tego setu, to między innymi spasiony Pikachu w formie Rainbow Rare. Krótkie ogłoszenie parafialne. Jeżeli chcecie wygrać jedną z tych trzech kart promocyjnych, co znajdowała się w tym Ultra Premium Collection Boxie, to zachęcam Was do lajkowania tego filmiku, subskrybowania mojego kanału oraz zostawienia komentarzu na dole pod filmikiem. Code card. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta energii. Cramorant, swoją drogą Cramorant w nazwie niemieckiej nazywa się Urgl. Dromroton, Swoobat, Exeggcute, Woobat, Woobat, Swoobat, Eevee Kiwi. Mamy tutaj rybkę, mamy tutaj nasionko, Banette oraz Shedinja. Shedinja Ninja. Lecimy z kolejnym pakiem Vivid Voltage. No, jak na razie powiem wam, cztery paczuszki otwarte. Jeszcze nic nie wyciągnęliśmy dobrego. Zobaczymy, może się to zaraz zmieni. Code card. Raz, dwa, trzy, cztery. No, to będzie ognisty boosterek. Mówię wam. Ferrothorn, Karalis, Dusclops, Shuppet, Chutu, Riolu, Eevee Kiwi, Ziarno albo Orzech, Beldum i mamy pierwszą kartę V Togekiss. I sleeve'ujemy Togekissika. Niech się kisi tym sleeve'iem. Dobra. Teraz przechodzimy do setu Darkness Ablaze. Set dosyć nudny, ponieważ jedyną tak naprawdę fajniejszą kartę, jaką możecie wyciągnąć, to Charizard V Max. Nie jest to jakaś też zbytnio droga karta. Code card. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta energii Mamy tutaj Gothorita, Vibrava, Hippopotas, Purrloin, Feebas. O, ja powiem wam, to był przesrany Pokemon do złapania w Pokemon Ruby, Sapphire i Emerald. Był tylko możliwy do złapania w jednej lokalizacji, na dwóch polach. I szansa, żeby go w ogóle złapać, to było chyba poniżej jednego procenta, więc e, ci, co grali w Pokemon Ruby, Sapphire, Emerald, wiedzą na pewno, o czym mówię. Golett, Larvitar, Reversik oraz Escavalier. Dobra, mamy tutaj Lost Origin razy raz i razy dwa. Jeden z fajniejszych setów moim zdaniem z ery Sword and Shield. Może też ze względu na rację bytu Giratiny. Naprawdę genialny artwork, jeden z lepszych artworków z wszystkich kart z ery Sword and Shield, jaką, jaki możecie zobaczyć. Nic dziwnego również, że to jest jedna z najdroższych kart z ery Sword and Shield. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta energii, zagubiony odkurzacz. Ambipom. Mamy tutaj pompkę. Nie będę mówił do czego. Growlithe'a, Lickitunga, Slugma, Clefairy, Aipom, kolejny Aipom i coś tu się świeci. No nie gadajcie, że to będzie jakiś alt art. No nie gadajcie, że to będzie jakiś alt art. Jaką kartę obstawiacie? <laughs> No dobra, latający szczur. Do alt arta mu trochę daleko, nie wiem czemu. Miałem, byłem prawie pewny, że widziałem tutaj e, teksturkę, e, no ale, ale się przewidziałem. No nic. Spadł na mnie właśnie kubeł zimnej wody. Tak, moi drodzy, nie będę już liczył, ile otworzyliśmy paków, a mamy dopiero, a, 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 żeby wam nie skłamać, oto takie hity. Dobra, lecimy jeszcze z kolejną paczuszką z setu Lost Origin. Ten chyba został, no spójrzcie, jak to sklejone jest. Naprawdę, oni tutaj w tych starych setach używali jeszcze innego kleju ewidentnie niż w tych setach z ery Scarlet and Violet. Karta energii, Gloom, Lumineon, Mirage Gate, Snover, Jynx, Inkay, Squirtle, Falinks, Reversik oraz Comfey Non-Holo. Ok, mamy tutaj jeszcze Astral Radiance razy trzy, Brilliant Stars, to może być ciekawe. Dobra, wiecie co? Zaczniemy od Brilliant Stars. Brilliant Stars, chyba jedną z głównych chase cards z tych setu jest Charizard, który walczy z Venusaurem, czyli jakby nawiązanie do tej karty. Code card, mamy kartę V-Star, Claydol, Tropius, Vibrava, Burmy, Riolu, Magmar, Impidimp, Exu, Bóg, Bóg w postaci Bidoofa oraz Golurk non-holo. No w chwili obecnej ten U P C miażdży nas. Po prostu, moi mili, miażdży nas. Dobra, lecimy z kolejnym paczuszkiem. Paczek, paczek, paczuszka, booster paczek. Dobra, code card. Raz, dwa, trzy, cztery. No teraz tam coś mamy. To też również widzimy. Zobaczymy. Tym razem nie będę tak optymistycznie podchodził do sprawy, po prostu dam się zaskoczyć. Karta energii. Tropius, Ultra Ball, Crawdaunt, Wiśnia, Clefairy, Karrablast, Staryu, Burmy, Reverse i mamy Agrona V. Trzecia karta V, proszę Państwa. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co dzisiaj sądzić o tym. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, lecimy z kolejną paczuszką. To chyba po tym ostatnim openingu, gdzie miałem dobrą passę przy otwieraniu paczuszek z setu Crown Zenith, y, musiało się to jakoś w tym momencie unormować, ale jeszcze przed nami Evolving Skies, nie wszystko stracone. No i chyba dwie paczuszki mam tu jeszcze Astral Radiance. Karta energii, Dusclops, Cleansing Gloves, Sin Siko, Starly, Exeggcute, Trapinch, Gible, Buizel i Professor's Research jako karta holo. Dobra, Brilliant Stars za nami, przechodzimy do Astral Radiance. Dobra, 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 lecimy. Lecimy. Code Card. Karta energii, Roxanne, Togetic, Pickaxe, Growlithe, Bronzor, Rufflet, Qwilfish, Rowlet, Oshawott. O! W końcu coś dropnęliśmy, coś takiego bardziej poważniejszego. I to faktycznie z tego Astral Radiance, gdzie nie pokładałem absolutnie żadnych nadziei. Gold Card. W całkiem przyzwoitym stanie. No to mamy kandydata do wysyłki do P S A. Fajnie, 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 fajnie. Zobaczymy, czy los się do nas w tym momencie uśmiechnie. Eee, Astral Radiance. Astral Radiance w ogóle jest to set, który został wypuszczony w tym samym czasie, jak wyszła gra Legends Arceus, która skupiała się na hisuińskich, hisu, hisu, hisujańskich, hisuińskich, dokładnie tych Pokemonach. No i macie też tutaj między innymi Dialgę czy Palkię właśnie w formie Origin. Tutaj też jest Palkia w formie Origin. Śmieszna karta, ponieważ Palkia w formie Origin jest jak T-Rex, ma bardzo krótkie rączki. Mamy tutaj kartę energii, Shieldon, Uxie, Hisuian, Overqwil, Barboach, Scyther, Barboach, Kricketot, Psyduck, Reverse oraz Mismagius w formie non-holo. Ostatnia paczka Astral Radiance i przechodzimy do tego naprawdę dobrego towaru. Code Card, karta energii, Bisharp, buty, Magneton, Stantler, Bergmite, Hippopotas, Cyndaquil, Scyther i ostatnia karta to Irida jako Full Art Trainer. No, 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 no. W końcu coś mamy. Długo to trwało, ale no już wypadałoby naprawdę coś nam dobrego dropnąć. Okej, ludzie. Nie bez powodu Evolving Skies jest setem, które zostało okrzyknięte setem Evolving Cries, ponieważ macie tutaj największą ilość kart z typu Secret Rare. Jest chyba tutaj bodajże pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt kart. Szanse, żeby w ogóle wydropić taką kartę Secret Rare, no to jest jedna karta na cały booster box, czyli na trzydzieści sześć paczek. Ja ogólnie jestem spełniony, jeżeli chodzi o Evolving Skies. Mam wszystkie dla mnie najcenniejsze karty. Mam Umbreona Full Art, mam Rayquazę V, mam Rayquazę V Max, razy dwa. Wszystkie karty gradowane. Wszystkie otrzymały ocenę dziesięć, więc jak teraz coś się dropnie, to naprawdę fajnie, będę z tego szczęśliwy, ale nie pokładam też równie wielkich nadziei w tej paczuszce. No zobaczymy. Optymistą trzeba być. Karta energii. Digging Gloves, Aroma Lady, Hippowdon, Deino, Mareep, Wobbuffet, Luvdisc, Dwebble. Mamy Reverse oraz galariański Zapdos jako karta holo. Alright, Rayquaza na artworku, code card i jedziemy z tym. Mamy kartę energii Ice Cube. Ice Cube, baby.
Lavender body wash make my pores tingle.
Crustle. Eee, Strike of the Flying Dragon. Swablu, Litleo. Mamy Chinchou, Deino, Pumpkaboo, Reverse i moi drodzy mamy Garbodor V Max. No no, chociaż jakaś karta V Max się dzisiaj trafiła. Co prawda, że tak to nazwę, trochę śmieciowa. Ale karta V Max to jest karta V Max. Nie ma co wybrzydzać, po prostu ją zasleeve'ujemy. I udajmy, że to jest jakaś Rayquaza. Jej. Eee, Sylveon na artworku i moi drodzy, lecimy z ostatnią paczuszką. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta energii. Mamy Spirit Mask, Boost Shake, Elemental Badge, Hippopotas, Zorua, Psyduck, Rufflet, Drowzee i Seismitoad. Się trochę zaciąłem. I Stoutland. A tak się jeszcze raz prezentują, moi drodzy, dzisiejsze dropy. Mamy Charizarda V, Charizarda V Max, V-Star, Palkię w formie Origin V-Star, kartę Trainera, Irida, Togekiss, Aggron V, Taka oraz Garbodor V Max albo Rayquaza. Z mojej strony to by było na tyle w dzisiejszym openingu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Moja osobista opinia na temat tego Ultra Premium Collection Boxa jest taka, że jeżeli nie mieliście jeszcze większej okazji otwierać ten produkt, to warto go otworzyć, chociażby dla tych trzech promek. Jeżeli macie już te trzy promki, bądź kupiliście je jako pojedyncze karty, to zalecam Wam zostawić ten produkt w Waszej kolekcji jako zafoliowany tak, żeby poczekać z nim może jeszcze parę lat, wtedy go dopiero ponownie sprzedać albo po prostu go zostawić za witrynką.